No, cieszę się na pewno z tego powrotu. Było to dla mnie udane 2 lata wcześniejsze, więc nie zastanawiałem się gdzieś długo nad tym powrotem i razem z rodziną cieszymy się bardzo, że mogliśmy tu wrócić. Cel jest jeden, myślę, że zdobyć medal dla Leszna, indywidualny gdzieś tam. Wiadomo, poprawić zeszłoroczny sezon, który nie był dla mnie udany, ale najważniejsze będzie to, żeby w końcu medale zawisły na szyjach tutaj w Lesznie. Tak, miałem propozycje z innych klubów, ale gdzieś znajomość tego miejsca i przede wszystkim od początku gdzieś tam konkret ze strony klubu i zdecydowałem się wrócić. Myślę, że nie było gdzieś tam takiej sytuacji. Trener gdzieś tam nas sam analizował przeciwnika i był bardzo dobrze przygotowany pod tym kątem, więc też gdzieś tam inni zawodnicy na tyle już graliśmy razem przeciwko sobie, że znaliśmy się, więc nie trzeba było takiej pomocy z mojej strony. No tak, gdzieś od wyjazdu nieraz rozmawialiśmy z żoną o możliwym powrocie tutaj, więc na pewno tęskniłem i jeszcze raz mówię, cieszę się, że mogę tutaj być. AC Milan i Jagiellonia Białystok. O, jak najbardziej będzie taka możliwość.